Gdzie to podłączyć, kurwa?
Watch this. Watch this. Wonderful.
¿Qué tal? ¿Eh?
Siemano gruby pedale. Co tu dla mnie masz, skurwysynku, sandałki twojej starej?
Nuevas botas.
Ja pierdolę, te kalosze są z lumpeksu. Gruby, są twoje.
Aquí tienes el
Tylko ich nie rozjeb, kosztowały aż 5 złotych na wadze. Kurwa za małe. Ciasne w chuj. Moja stara nosiła takie gówna. W tych kaloszach za chwilę się wyjebie.
Coś taki, perita.
Nie są takie złe, przynajmniej mogę kopnąć piłkę. Zajebiste w chuj.
Puxa lá.
Widzieliście jednak Lumpex to zajebisty sklep, lepszy niż Nike i Adidas.
Bola é na rede, não é na trave não. Valeu.
Kto tak umie, kurwa?